Cześć wszystkim, z tej strony Kasia i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z premierami, które będą miały swoje miejsce w styczniu i jest to jedenaście książek, które zwróciły moją szczególną uwagę i postanowiłam, że zrobię podejście drugie do tej serii, bo miała to być seria i miałam to robić faktycznie przez dwanaście miesięcy, ale bardzo skupiłam się na książkach, które jakkolwiek mnie zainteresowały z opisu, bądź z okładki, bądź z czegokolwiek, albo o których na przykład słyszałam bardzo dużo dobrego i to nie zdało po prostu swojego egzaminu z tego względu, że miałam wrażenie, że tych książek było po prostu za dużo i ja się męczyłam nagrywając to dla Was, więc w tegorocznym wydaniu, bo jest pewnie drugiego stycznia, jak widzicie ten film, po prostu postanowiłam skupić się na tych książkach, które na dany moment mnie najbardziej interesują i zawęzić po prostu to grono tak do maksymalnie piętnastu, żeby też się po prostu nie męczyć i tworząc to i żeby Was nie zanudzać jakby książkami, na które nie mam aż tak dużej ochoty. Będą pojawiać się tutaj również książki, o których mówiłam w którymś bookmasie, który się tutaj Wam gdzieś wyświetli, bo tam były właśnie podane premiery, na które mam ochotę, a które mają swoje miejsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i tam już daty były oficjalne, ustalone. Teraz tych książek jest po prostu nieco więcej niż na moment, w którym wtedy nagrywałam. I tutaj też jakby brałam pod uwagę tylko i wyłącznie premiery, które mają stricte swoją datę ustaloną. I zaczynamy od pierwszej premiery, czyli od jedenastego stycznia i jest to Klub Kłamców od Annie Ward z wydawnictwa Czarna Owca. I tutaj mamy korelację między trzema kobietami, które są w jakiś sposób ze sobą powiązane. Ogólnie cała akcja dzieje się w takim nowomiejskim miasteczku i bazuje na liceum, które jest no, dla tych wyższych sfer. I mamy tutaj do czynienia z trzema kobietami, czyli z dwoma matkami dzieci, które po prostu uczęszczają do tego liceum i z nauczycielką, które w jakimś dziwny sposób są powiązane ze sobą przez jednego mężczyznę. W opisie było jedynie podane tyle, że jedna go kocha, druga pragnie, a trzecia potrzebuje, więc też nie do końca wiem, o co tutaj mogłoby chodzić. I jest to właśnie ta nutka tajemnicy i w pewnym momencie, ponieważ ta książka jest kryminałem, dochodzi do wyniesienia z tego liceum dwóch ciał. No i tutaj się nam rodzą pewne tajemnice, sekrety i te kobiety zaczynają ze sobą w jakiś sposób konkurować i ich, ich relacje powoli się gdzieś tam zacieśniają. I ja mam wrażenie, że to jest thriller bądź kryminał na miarę właśnie Dobrych Sąsiadów czy czegoś takiego, bo tam też było takie nowobogackie osiedle. A przynajmniej mam takie wrażenie i zwróciło właśnie przez to to moją uwagę z tego względu, że Dobrych sąsiadów również nie czytałam i również bardzo chciałabym po nich sięgnąć. Nie wiem, czy w tym roku się uda, mam nadzieję, że tak. W każdym razie są na moim po prostu jakimś tam T B R, że jak kupię, to po prostu po te książki obie sięgnę w bardzo podobnym pewnie czasie. I również jedenastego stycznia mamy premierę drugiego tomu Arystotelesa i Dante, czyli Arystoteles i Dante przepadają w toni życia od wydawnictwa weneedya, autorstwa Benjamina Saenza. Możecie mnie tutaj poprawiać, bo tak jak mówię, ja nie przygotowywuję się jakby z wymowy nazwisk nigdy praktycznie i zawsze mam to robić i zawsze zapominam, więc jeśli coś przekręcę, jeśli coś pomylę, to bardzo przepraszam, nie robię tego umyślnie, ale tak samo jak pierwszy tom jeszcze przede mną, tak samo jest tutaj drugi tom. O drugim tomie Wam tutaj nie będę opowiadać z tego względu, że no chciałabym się pozbyć i dla Was, i dla siebie po prostu spoilerów. Wiem, że większość sięgało po tę książkę, bo to jest dosyć popularny tytuł. Ja jeszcze nie miałam okazji i bardzo chciałabym się z nią zapoznać, bo jest naprawdę bardzo, ale to bardzo kochana w środowisku właśnie książkowym, szczególnie na Instagramie i na YouTubie. I również jedenastego stycznia swoją premierę będzie miała książka pod tytułem Niewyjaśnione od Aleksandry Chmielewskiej z wydawnictwa Zwierciadło. I tutaj mamy do czynienia z jakąś młodą dziewczyną, która zmaga się z depresją i postanawia odbyć taką najpiękniejszą podróż w życiu, czyli podróż w głąb siebie. I dzięki temu może rozprawić się ze swoimi demonami przeszłości i jednocześnie ja jestem jej o tyle ciekawa z tego względu, że jest ona oparta na faktach i jest tu właśnie temat psychologiczny, temat właśnie psychiki ludzkiej, więc no naprawdę bardzo zwróciła moją uwagę, pomimo tego, że wcześniej nie brałam jej jakby w tym zestawieniu tych książek, które chcę przeczytać. Nie brałam jej jakoś tak bardzo pod uwagę i nie brałam jej jakoś na poważnie z tego względu, że wydawało mi się, że to nie będzie coś dla mnie, a teraz właśnie przygotowywując ten film wyszłam z założenia, że a sprawdzę, o czym jest i okazało się, że bardzo, ale to bardzo wpada w moje gusta, więc również jestem bardzo zainteresowana. I ostatnią już książką z jedenastego stycznia jest to trzeci tom Wilczej Jagody, czyli Klątwa dla demona od Magdaleny Kubasiewicz z wydawnictwa S Q N. No i tak jak w przypadku i wcześniejszych filmów, i tego, ja tutaj Wam nie będę przedstawiać fabuły z tego względu, że to jest trzeci tom. Ja również pierwszego nie czytałam i pierwszy miał bodaj premierę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i też jest jeszcze przede mną, ale mnie cały ten cykl po prostu interesuje, bo ja raczej jak sięgam po serię, to staram się je kończyć. Nie zawsze to wychodzi tak, jakbym chciała i planowała, aczkolwiek staram się właśnie je kończyć, dlatego tutaj sobie umieszczam również dalsze tomy, Was informuję o tym, że wychodzą, a sobie ustawiam w głowie taką przypominajkę, że hej, wychodzi już trzeci tom, fajnie byłoby przeczytać, nie wiem, pierwszy. Więc no dlatego się tutaj również ta książka pojawia. I dwunastego stycznia również mamy premierę Piątego bodaj tomu Przebudzenia Powietrza, czyli książkę od Eli Skowy z wydawnictwa Galeria Książki pod tytułem Kryształowa Korona. I tutaj też pojawia się ten tytuł właśnie przez to, że ja jestem niesamowicie ciekawa tej serii, odkąd pierwszy raz zobaczyłam w zasadzie okładkę, bo ja mało wiem o tej serii, ale oprawa graficzna i szum, jaki ona wywołała podczas właśnie premiery, jak najbardziej mnie przekonuje, żeby po prostu po tą serię sięgnąć. Jeśli czytaliście, możecie mi dać znać, czy na pewno warto. Ale właśnie jest to piąty tom i ja nie miałam jakby do czynienia ze wcześniejszymi tomami, a bardzo, bardzo bym chciała właśnie to nadrobić. osiemnastego stycznia swoją premierę będzie miało Ministerstwo Prawdy od Carlosa Angusa Casasa z wydawnictwa Mowa. I z tego, co słyszałam, jest to taki trochę hołd oddany Orwellowi i jego dystopii, czyli rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. I tutaj mamy bardzo podobną fabułę, bo mamy właśnie takie bardzo kontrolujące państwo, któremu za bardzo nikt się nie przeciwstawia. Mamy jakieś wycofane rzeczy z kultury właśnie przez władzę, żeby właśnie manipulować społeczeństwem i nie ma za bardzo właśnie takich buntowników. Do czasu śmierci ojca naszej głównej bohaterki, który był reporterem, i nasza główna bohaterka, czyli Julie Romero, postanawia odkryć, co tak naprawdę było przyczyną jego śmierci, bo oficjalnie mówi się, że było to samobójstwo, a ona w to nie wierzy i właśnie postanawia, wiedziona przeczuciem i wiedziona tym, że po prostu znała swojego ojca i wiedziała, że nie popełniłby samobójstwa, dociera do Ministerstwa Prawdy, gdzie okazuje się, że jego wszystkie artykuły, które napisał w przeszłości, zniknęły i dzięki temu ona ma już pewność, że coś innego się wydarzyło i chce właśnie znaleźć sprawcę jego śmierci i odkryć to, czego dowiedział się jej ojciec i dlaczego został potencjalnie zabity. A jednocześnie z boku mamy informację, że jej postępowania i poczynania podgląda troszkę ruch oporu i do skrzynek ludzi wrzuca egzemplarze właśnie roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, żeby trochę otworzyć im oczy. I ja jestem po prostu ciekawa, bo ja bardzo lubię dystopię i bardzo lubię właśnie, gdy jest tam taka polityka, władza i ogólnie jakiś taki bardzo dystopijny klimat. Więc jestem naprawdę bardzo ciekawa i jestem ciekawa właśnie tego wątku z lekturą roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, bo możecie wiedzieć bądź nie, ja rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty czytałam i naprawdę bardzo mi się podobał. Może nie jest to jakiś taki mój ulubieniec, którego bym Wam po prostu polecała, ale uważam, że jest to książka, którą naprawdę warto poznać. Dlatego mam nadzieję, że właśnie skoro to jest taki hołd i takie nawiązanie do twórczości orwellowskiej, Mam nadzieję, że po prostu również będzie godna polecenia, więc chciałabym się z nią zapoznać. I również osiemnastego stycznia mamy do czynienia z premierą Practice Girl od Esther Laure. Laure, Laur, ciężko mi jest teraz powiedzieć, jaka jest prawidłowa wymowa, z wydawnictwa Young. I o tej książce również mogliście usłyszeć w tych premierach dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, których ja jestem ciekawa. I przede wszystkim chcę przeczytać tą książkę z polecenia właśnie Kombuk, która ją czytała i była niesamowicie wkurzona na to, jak zachowywali się po prostu bohaterowie, którzy występowali w tej książce. Ogólnie książka opiera się na tym, że nasza główna bohaterka jest taką dziewczyną do ćwiczeń, z którą nie chce się budować poważniejszej relacji, no i ona musi się w tym odnaleźć i musi się temu najprawdopodobniej przeciwstawić i jest to taka właśnie młodzieżówka z ważnym wątkiem, z ważnym przekazem i ja naprawdę jestem jej bardzo ciekawa, bo u mnie w dzieciństwie i w tych młodzieńczych latach nie było czegoś takiego jak określenie dziewczyna do ćwiczeń i nie wiem, czy w ogóle w Polsce egzystuje takie pojęcie i taki termin, więc jest to dla mnie nowość, o może w ten sposób, i dlatego jestem bardzo zainteresowana tematem. dwudziestego czwartego stycznia od wydawnictwa Repliki autorstwa Mirosława Rościszewskiego mamy do czynienia z książką pod tytułem Słowiańskie baśnie i bajki. No i tutaj jest zbiór po prostu bajek i baśni słowiańskich i tutaj nic więcej Wam nie powiem z tego względu, że no są to pewnie jakieś legendy, trochę mitologii, czyli coś, co ja bardzo lubię i coś, co musiało się tutaj pojawić, bo mam zamiar kupić właśnie w tym roku i właśnie jakieś takie legendy słowiańskie i mitologię japońską i bodaj chińską chyba chciałam kupić. W każdym razie bardzo mnie ciekawi temat mitologiczny i tych wierzeń, wszystkich legend, więc na pewno będę się zapoznawać z nimi podczas właśnie trwania dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a przynajmniej taką mam nadzieję, że nie zwątpię i jednak ten cel będzie osiągnięty, bo jestem po prostu bardzo ciekawa, jak to tam wygląda, bo no, nie uczymy się o tym w szkole, w szkole raczej skupiamy się na mitologii greckiej i rzymskiej, które są ze sobą bardzo, bardzo bliskie i połączone w pewnych momentach, są podmieniane imiona i delikatnie jakaś tam zmiana fabularna się mieści. Więc chciałabym się po prostu zapoznać z mitologią właśnie z innych regionów, bo wpisuje się to w kręg moich ścisłych zainteresowań i ja uwielbiam czytać takie rzeczy, dlatego tutaj nie mogło po prostu tej książki zabraknąć. dwudziestego piątego stycznia mamy nową książkę Beth O'Leary od wydawnictwa Albatros, czyli Poszukiwany, Ukochany. I tutaj mieliśmy do czynienia, o tym też już Wam zresztą mówiłam tutaj na kanale, z trzema kobietami również, jak w przypadku pierwszej książki, o której Wam tutaj opowiadałam, i jednego mężczyzny, e, tylko że tutaj jest jakaś romantyczna korelacja pomiędzy każdą z par, e, i jest właśnie jeden mężczyzna, który spotyka się właśnie z trzema kobietami i on w pewnym momencie znika i one chcą odkryć, gdzie się tak naprawdę podziewa i pewnie tam również są jakieś korelacje pomiędzy tymi bohaterkami. Ciężko mi jest też powiedzieć, bo ja nie czytałam jakby jeszcze raz opisu tych tytułów, o których Wam tutaj teraz mówię. Bazuję tylko na tym, co wiem, a nie wiem zbyt wiele, bo ja wyrzucam z pamięci opisy, bo nie wiem, nie skupiam się na nich aż tak bardzo, nie są dla mnie aż tak bardzo ważne, żeby właśnie chcieć sięgnąć po jakąś książkę, więc tutaj też nie do końca wertowałam ten opis i przypominałam go sobie za wszelką cenę, z tego względu, że ja bardzo lubię Beth O'Leary i bardzo lubię jej pióro, bo jest takie lekkie, przystępne, proste na gorsze i słabsze momenty, więc na pewno będę sięgała po jej twórczość i jej twórczość po prostu i nowe premiery i książki, które będą wychodzić teraz bądź w przyszłości, mnie sobą interesują, więc tutaj ta książka również musiała się pojawić. dwudziestego piątego stycznia mamy coś, o czym już też Wam mówiłam w tamtym filmie, o którym mówię tutaj już chyba trzeci bądź czwarty raz. I jest to Lucy Yee nie jest romantyczką od Lauren Ho z wydawnictwa kobiecego i Lauren Hough wydała w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, w sensie wydawnictwo kobiece wydało w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pierwszą książkę autorki, o której ja miałam okazję słyszeć i była to książka pod tytułem Ostatnia prawdziwa singielka i ja jestem zainteresowana obiema książkami z tego względu, że ma być to taka właśnie też lekka, porywająca, trochę humorystyczna opowieść o życiu dorosłych i tutaj mamy właśnie do czynienia z naszą główną bohaterką, która nie za bardzo chce się bawić w związki po zerwaniu bodaj ze swoim narzeczonym, ale jednocześnie bardzo chciałaby mieć już dziecko i potomstwo, więc postanawia znaleźć sobie kandydata, żeby po prostu stworzyć z nim nowe życie i zabiera go do swojej rodziny, która jest sceptycznie nastawiona i w międzyczasie właśnie pojawia się ten jej były narzeczony. No i mamy właśnie korelację pomiędzy tą trójką naszych głównych bohaterów. Czy będzie trójkąt romantyczny? Nie mam bladego pojęcia, bo nie było tego w opisie, albo ja zwyczajnie wyrzuciłam to z pamięci i wyparłam, ale jestem bardzo, ale to bardzo ciekawa zarówno tej książki, jak i ostatniej prawdziwej singielki. I również dwudziestego pierwszego stycznia mamy premierę Late to the Party od Kelly Quinlan z wydawnictwa Jaguar e, i o tej książce również mogliście już słyszeć. E, W każdym razie jest to książka, w której nasza główna bohaterka trochę stroni od imprez i od kontaktów towarzyskich. Nigdy wcześniej się nie całowała, nigdy wcześniej z nikim nie była i to życie towarzyskie jest jej trochę nieznane.
I w pewnym momencie przychodzi na imprezę i przez przypadek napotyka się na szkolnego przystojniaka i po, taką bardzo popularną osobę w szkole, która całuje się z innym chłopakiem i żeby zachować to w sekrecie, postanawia zaproponować naszej głównej bohaterce e, po prostu przyjaźń. Coś na zasadzie właśnie przyjaźni. E, I zaczyna ją zabierać na imprezy i zaczyna jej budować właśnie to życie towarzyskie, dzięki czemu ona może odkryć, jak to właściwie jest mieć przyjaciół, grupkę znajomych. No i tak się toczą losy. Nie było tam napisane, jaki jest zwrot akcji, więc ja się trochę cieszę. W każdym razie no, mamy właśnie takie wejście z życia trochę introwertyka do ekstrawertyka i też mnie to po prostu bardzo sobą interesuje. I ostatnią już książką, o której Wam tutaj opowiem, jest premiera również z dwudziestego piątego stycznia od wydawnictwa weneedya, autorstwa Lexi Ryan i jest to książka pod tytułem Nasze puste przysięgi. Jest tutaj akcja tocząca się w krainie Fei i nasza główna bohaterka Abby bardzo, ale to bardzo za nimi nie przepada. Jednak w ręce władcy, który jest bardzo dyspotyczny, a przynajmniej tak było napisane, e, krainy bodaj cieni, e, trafia siostra głównej bohaterki i ona za wszelką cenę chce właśnie ją odzyskać e, i przez to postanawia zawrzeć pewien fakt, że w zamian za odzyskanie i wolność swojej siostry ma zdobyć trzy jakieś relikty, artefakty z świetlistego dworu. I jedynym, ale to jedynym sposobem, żeby właśnie dostać się do tego świetlistego dworu, jest to, żeby udawać kandydatkę na narzeczoną księcia Ronana, bodaj tak miał na imię nasz drugi główny bohater. I w międzyczasie nasza główna bohaterka zaczyna pałać do niego uczuciem, ale nie chce odwracać swojej uwagi od głównego celu, czyli od odzyskania siostry, i dzięki temu zaczyna jakby swoją relację z Finnem, który jest właśnie z tego dworu cieni. No i mamy tutaj trójkąt romantyczny. I ja bardzo dużo słyszałam dobrego o tej książce właśnie, jak jeszcze nie było polskiego wydania i polskiego tłumaczenia, dlatego jestem jej ciekawa. Ten trójkąt romantyczny trochę mnie niestety sobą odstrasza, bo ja nie przepadam za tym motywem, ale jestem ciekawa po prostu książki właśnie przez to, że było o niej bardzo głośno za granicą i jak jeszcze nie było polskiego tłumaczenia, również tutaj w Polsce dało się słyszeć o niej po prostu jakieś przebitki, więc ja jestem jak najbardziej zainteresowana. No i co? To by było na tyle, jeśli chodzi o premiery stycznia. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Koniecznie dajcie mi znać, po jakie Wy premiery stycznia chcielibyście sięgnąć i które macie na swoim najbliższym radarze. A ja się z Wami żegnam. Na razie!